Się rewajwować w środku.
Czekaj, to jest moje.
Dobra.
To jest moje.
Ja miałem siłę.
Ja miałem sprint speed.
Jedna siła jest moja, zostaw to.
Kurde, jaki ja szybki jestem!
No.
Już drugi level sprintu mam.
Dobra, for the company, panowie. W imię kapitalizmu idziemy.
Trzeba pieniądze zarobić.
Ta, umrzemy tutaj. Ale zapierdalam, Jezus Maria.
Aaaa! Utknął! Halo, potrzebuję wsparcia!
Co się stało? O, już uszkodziło się, nawet nie zrobiłem tego pytania. O, uwaga, z tym się obkręcasz.
Stój! Niosę, niosę, niosę! Kurwa.
Tak.
Coś śmiesznego.
Ale czemu zabierasz wózek?
Żeby to było łatwiej przenieść.
Kuba, chodź.
Czekaj, przesuń się, przesuń się, bo kurwa nie mogę iść.
Kuba, coś śmiesznego znalazłem, chodź.
Ale niech leży sobie tutaj, kurwa.
Gdzie Czarek się zgubił?
Chodź. Chodź, chodź. To.
O.
Pakuj ją do wózka!
Chodź ją, nie w ryj.
Pakuj ją do wózka!
Nie podchodź, dzbanie.
Czekaj, trzymam ją, trzymam ją. Ja mam extended range, zostaw mi ją.
To kobiety to na plecy trzeba. Jak z buzią trzeba się znowu wchodzić.
O kurwa, żygający.
Wracaj tu, frajerze żygający.
Ej, telewizor mam. No za siłę trzeba kupić.
Ty jesteś takim pedałem.
Co z tym zrobić?
Czarek!
No?
Zabierz to! Halo?
Gdzie jest wózek?
Potrzebuję wsparcia!
Dobra, biorę to.
To jest taki przyjechał.
Tylko mam miejsce, gdzie to wyrzucić?
Nie ma miejsca! Błażeju, nie!
Kurna, obwigałem się. No nie zostaw to, ty jebany idioto.
Próbowałem ci pomóc! A gdzie Norbert jest?
Nie wiem, nie da się tym rzucać.
Dzieciak próbował mnie udusić.
W sumie dostałem olśnienia przez rzecz, która do mnie napisała.
Chodź, chodź, sprzedamy to.
Dokładnie osobę, która do mnie napisała. To mogę do ognia wrzucić to gówno.
No.
W sumie to miałoby sens. Próbowałem uderzać tym o ścianę, ale to mnie zabijało.
Znalazłem drugi extraction point.
Okej. W sumie baza nie healuje już.
No bo zaście zużyli wszystko, grubasy.
No ja miałem cały czas full HP, więc nie wiem, co mówić.
Ja 2 HP, więc mieszkałem dwa razy.
O, dobra. Ja od razu mówię, jesteśmy trochę w niebezpiecznej sytuacji. Jest ten olbrzym z maczugą chodzący.
No, to widziałem go.
Ja nie.
No.
On one-shotuje.
Jak nie widziałem, jak go nie widziałem, to nie mam problemu.
Dokładnie.
Nie, po prostu no, jak zobaczysz go, to trzeba uciekać, bo on jebany szarżuje.
Patrz, Norbi, jedziemy na speedzie. Bokiem nawet pół.
O, gdzieś tu był chyba.
O, to jest extraction point.
O, to activate.
Ja tu dzieciaka widziałem. Próbował mnie zgwałcić.
Najgorzej, że mam tylko jedno HP.
No właśnie pytałem, bo to jest limit tego, ile można być upgrade'ów?
Nie wiem. Czarek, tu jest z góry coś. Czarek. No, zaś walnęłeś.
Jest coś tam? Czy nie ma? Halo?
Co tam?
Do Czarek nie odpowiada mi.
Nie no, żyję, żyję. O, globus. Mam globusi, uwaga.
A gdzie Błażej?
Nie wiem. Nie żyje może. Oj, ble. Chodź tu. To będzie two-man operation. Jebany fortepian.
Jaki fortepian?
44 koła! God damn.
Błażej by się przydał.
Czekaj. Trzeba będzie po prostu powolutku. Bo nie możemy tego przerzucić przez...
Czekaj.
<laughs> Możemy, możemy. To jak mem taki. Ci fortepian zrzuca.
Dawaj, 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 dawaj. Tylko nie spuśćcie go po schodach.
Dobra. Czekaj. Właśnie. Kurwa, najgorzej. Rotację teraz trzeba.
Czekaj, powolutku, powolutku, do boku.
Damage! Bo już 7 koła straciło, to zwalił.
Kurwa, jak to...
Jak wy to zrobiliście?
No. Okej, dobra. Teraz trzeba... O tak o. Teraz pchaj. Dobrze. Wiecie co? Trzeba to od razu do extraction point zanieść.
Ty, bo to utknęło.
Wiem, czekaj już.
A.
Czekaj, dawaj to do lewej, do lewej. Czekaj.
O!
<laughs>
No troszeczkę straciło na wartości.
Dawaj, dawaj, powoli, powoli.
Uwaga.
Pół wartości straciło.
Strasznie.
Zaś fortepian na górze postawili.
Lekko, lekko, czekaj.
To się rozjebie.
No czekaj, stój, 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 stój. A teraz trzymam.
Ja trzymam. Kręcę, kręcę, kręcę tym.
Dobra. No nie.
Nie widzę nic.
No nie. Kurde. Czekaj.
Czekaj.
Nie, spokojnie.
Potem pomachaj trochę.
No.
O!
O, mamy to. Dobra, od razu niesiemy do ekstraktu. O nie, stój, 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 stój!
Wow, ej!
Czarek, stój. Nie ruszaj, nie ruszaj.
Do domu, do domu puszczam, puszczam.
Dobra.
Ty, bo tam potwór jest.
Teraz po... Dobra, chuj w tego...
A no?
Halo?
Nie wiem, co stało.
Czarek?
No.
Norbert umarł.
<laughs> Możliwe.
Pomożesz ten fortepian?
A,
Nie! Dawaj, Czarek, dawaj ten fortepian, pchniemy go tam. Czarek!
W drugą stronę. Wiesz co, to nic nie jest warte chyba.
<laughs> Wiesz co, my tego fortepianu nie doniesiemy tam. Zaś! <laughs> Nie, fortepianu jest za ciężko donieść, no. Zaś tu bardziej jeszcze byłby przydatny.
No.
Cześć, zaniosłem obraz fejkowy.
Błażej, fortepian nam za 40 tysięcy się rozjebał.
Czarek też się rozjebał.
<laughs>
Ja nie wiem, gdzie masz ten ekstra do takiego pokoju dużo fajnego.
To patrz, chodź.
No to wiem, gdzie mniej więcej jest. Tu jest kolejny extract point.
Dawaj, te rzeczy.
O tu, tu, tu.
To dawaj te rzeczy.
Ja potrzebowałem kogoś z zegarem i tym telewizorem.
Zaś Czarek jest gruby i wypchnął globus swoją głową.
Stój, mam pieniądze dodatkowe.
Czekaj, bo drzwi utknęły. Błażej!
Stój.
Błażej, bo jest chujnia.
Co?
Tam cyklop jest.
Trzeba rzeczy.
Linga, guli, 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 ła, hu, hu, hu. Gdzie on te rzeczy niby nosił? A. Gunga ginga! Dawaj śmiecia!
Nie, ty jebany biczaku.
Mam go, mam go! Dawaj śmiecia, do pieca z nim, do pieca z nim! Że gdzie jest piec jakiś?
No chodź tu, śmieciu, no.
Gdzie jest piec?
Puściłeś go. No puściłeś go i teraz on rzeczy nam rozpierdala, ty dzbanie, no. Tam nie mogę go podnieść. To jest specjalny, naprawdę.
A znalazłeś piec? Czekaj. Hold on a minute.
Mam pomysł. Ale nie, w sumie. Halo, Błażeju! On żyje? Zaś Błażeja zabili.
Nie, nie zabili. Nie zabili chyba. Ja tu najwięcej damage'a w całej tej rundzie, jaką gramy, to sam sobie zadałem.
Ej, Błażej, bo mam rzeczy za 40 tysięcy. Wiesz?
Gdzie? W wózku?
Nie. Ale ja jak tam wejdę, to nie wyjdę. Więc musisz ze mną pójść, chodź.
To ja wiem, gdzie masz te rzeczy. Na zewnątrz takie fajne rzeczy są.
No, taki zegar duży.
No i telewizor.
To ja ci je podam, ale już nie wyjdę stamtąd.
No ja się właśnie szukałem kogoś, żeby mi pomógł to ten wziąć, bo ja nie byłem w stanie. Nie, wyjdziesz, zamienisz się w Tu lalkę zostawiłem dla Norberta, żeby on ją niósł.
Czekaj.
Więc zostaw ją na razie, potem Norberta skrócimy.
Mówisz, że złapiesz mnie?
No i ty wciśniesz chwilę i ja cię złapię potem. Wyżej to!
Jak kurwa wyżej?
<laughs> No wyżej.
Weź stań na schodach.
Może ja tam No mogę spróbować. O, mam to, mam to, mam to, puść.
Nie, nie, nie puszczę, dopóki nie wyrzucisz tam.
No ale ja nie widzę nic.
Dobra. Masz to?
Mam. Trochę staniało, ale jest.
Czekaj, ja myślę jak tam, bo tam też jest znowu jakaś flacha. Halo.
No czekaj. Telewizor stawiam. No nie bij tego zegaru, ty.
Nie, nie biję, ja go przesuwam, poczekaj.
Nie, nie tak, weź, bo tak mogę go trzymać. Ty dzbanie, a tak nie mam jak go trzymać. O, podaj mi go tu. Jak chciałeś go tak, no to podaj mi go tu, no.
Poczekaj, myślę jak teraz.
Czekaj.
Trzymam go.
Dawaj, pakuj go tam, pakuj. Worf. Trzymaj go, trzymaj, bo zaraz się spierdzieli.
Nie spadnie, nie spadnie, ho.
Czekaj. Ło!
Ty debilu, nie skacz po tym, podnieś to z drugiej strony.
Czekaj. Dawaj wyżej, do góry, do góry. Niesiemy to tak chyba.
No.
Poczekaj, a!
Tuj! Dobra, prowadź. Widzisz drogę?
Dawaj, poczekaj, stój, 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 dawaj, dawaj, obkręć to trochę. Poczekaj.
To ja to złapię z tyłu, ja złapię to z tyłu. Dobra, trzymam to z tyłu, ty dawaj z przodu.
Czekaj, kręć, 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 stój, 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 powoli, bo ja nie dam rady tak wysoko trzymać. Czekaj.
A, dobra.
O tak. Oj, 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 dawaj. Stój, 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 stop. Dawaj na ziemię to na chwilę.
Dziecko!
Czekaj, gryzie mnie!
Kurde, stanąłem na tym. Trochę uszkodziłem ten zegar.
Czekaj, nie podchodź do mnie, mam ten.
Tylko nie
Raniwie przerwa w operacji niesienie tego.
Czekaj, nie żygaj tylko. Uważaj, idzie tutaj ten ogr. Oger nie idzie.
Uważaj!
Napluj na niego, wymiotuj na swela, on jest powolny.
Nie no, ogra nie zabije, nie ma szans, nie. Nie wejdzie babci.
Nie żygaj tam!
Spokojnie, nie powiedziałem, że gadu. Musimy iść, gdzie? Czekaj. Chyba? W którym kierunku musimy iść?
Poczekaj, bo TV niosę. Zaś ciężkie te rzeczy.
No naprawdę nie nosicie tam ten.
Jestem. Ja z tyłu to będę trzymał, ty dawaj z przodu. Gdzie ty prowadź, bo nie wiem, którym musimy nieść.
Czekaj. Nie, stój, tu trzeba, te w moją. Moją mańkę.
Dobra.
Czekaj. Tu będzie zakręt. Dawaj, dawaj. Stój.
Czekaj.
Dawaj, musisz w lewo.
Czekaj, bo nie mieszczę się w drzwiach.
Lewo, w lewo, w lewo, lewo. Idź, idź. W lewo.
Tu schody są.
No, no, no. W prawo. Szybko! Puszczam! Szybko, pchaj!
Nieś to, nieś! Poczekaj! Trzymasz to?
No bo ty za nisko tutaj, muszę pomóc ci.
Chodź!
Trzeba to wepchać, bo zniszczy się,
Nie, jest dobrze, jest dobrze!
trzeba to ustawić.
Jak ustawić?
Dobra, może się nie zniszczy. Bo jeśli wystaje, to zniszczy, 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 trzeba to wepchać.
Jakiegoś weszło. Uważaj.
Zniszczyło nieraz.
Nie, niszczyło się, bo stało dosłownie na krawędzi. Jak jest w środku, to się nie zniszczy.
Czyli ile to mamy? Ty, bo jesteśmy w dupie, pany.
Nie, ja mam obraz Fakera tam za 20 tysięcy.
Nie, tam jest jeszcze obraz i telewizor jeszcze jest.
To już wszystko ustawiłem tam pod. Mamy jest w ogóle tyle, że pod ekstra kwotę.
A.
Nie ma, ale to jeszcze rzeczy są ogólnie.
No, to po telewizor mi teraz
Normalnie, poczekamy chwilę.
Lingangu, ligu, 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 lingangu, lingangu.
No mówiłem, że obraz Fakera.
Fucker!
Nie wsadzaj tu więcej żółtem.
Jak tu i tak nic nie ma. Oni co robią?
Bawił się z ogrem. Stoją przed nim. On po ten telewizor.
Rzecz niosą. Oni go niosą. A nie, to ziomek. Jak telewizor jest tu. No i gdzie on poszedł po to?
Nie widzę, mów jakby.
Dobrze, dobrze, idź, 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 tyłem, tyłem, dobrze, dobrze, kręć, kręć, kręć. Tylko nie telewizorem. Lewo, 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 twoje prawo. Tam, nie, krzak.
Lewo, lewo.
Gdzie wy idziecie? Przed nami jest.
Gdzie ty idziesz?
Ja nie wiem.
W lewo!
No tam.
No lewo moje, prawo, no ja idę w prawo i ty mówisz nie.
Do tyłu. Dawaj. Ze sprintem.
Tylko nie rozpierdolcie tego.
1000 zł mniej poszło.
Pakuj to.
Tu nie, a nie chcemy jeszcze ten?
Pakuj to.
Lalki, żeby Norbert przyniósł?
A, lalka.
To idź po nią.
Gdzie ta lalka? Gdzie ona jest?
Na przejściu na prawo gdzieś tam było.
O, tu nie.
Ja gdzie Czarek?
Tu nie ma, tu nie ma.
Tu naokoło można iść.
Nie ma tej lalki, zniszczona została.
No nie gadaj.
No, mówię. Bo ona powinna być tu, na przejściu. Nie ma lalki, zniszczona.
No, dzieciak, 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 szybko, szybko.
Do pieca go, do pieca! No trzymam go, dawaj do pieca z śmiecia.
Gdzie on jest?
Czekaj, bo uciekł!
Nie, kurwa.
Trzymam go, trzymam go, pomóż! Halo!
Chodź tu, kurwa.
Dawaj dziwkę, a zarazem jeszcze uran tam jest.
Nie, kurwa, został.
Śmieć! Zostaw ten uran, dzieciak! Cwelu, puszczaj to! Puszczaj uran!
Błażej, szybko pomóż, pomóż.
Dawajcie go razem.
Dawaj go! Do pieca go, do pieca!
To za mną był piec, na lewo teraz.
Szybko, łapaj go jeszcze raz.
Szybko, bo on się wyłapuje.
Trzymam.
Ja go trzymam, trzymam go!
On się wyślizguje.
Tu piec.
Do pieca go! Palić Żyda!
Łap go.
Łapać, kurwa.
Dawaj go!
Wracaj tu, dziecko.
Mam go, mam go, trzymam! No smyczy go!
Nie mogę, kurwa, sprintować, bo...
Dawaj tu!
Ja mam sprintu też.
Dobra, jebać to dziecko, chodźcie.
Dobra, dawaj go, pal go!
Mam go.
Puśćcie, puśćcie, dawajcie następny, łap, łap, łap.
Puszczam go, jeszcze raz trzymam, jeszcze raz. Mam go, mam go.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Wracaj tu. Szybko do pieca.
Dawaj z nim. No dawajcie go po prostu ob ziemię.
No kurwa. Nie, do pieca go. Wracaj tu.
Trzymam go.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Dzieciak zabił nam Norberta. Dookoła stół.
Dawaj go! Dawaj! No dawaj, dupnijmy mimo podłogę.
Dawaj. Dobrze, ja wezmę Norberta, ty zamknij to.
Ja wezmę dzieciaka.
Halo, Czarek? Czarek! Czemu
Przestraszyłem się.
zabiłeś Błażeja?
Właśnie ja myślałem, że już wszyscy poumieraliście, temu poszedłem was szukać, bo już byłem gotowy do odlotu.
Nie, bo my dzieciaka zabiliśmy. A dzieciak później Błażeja zabił ostatnim ruchem. Tak było, no scam. Czarek, bierz ten wózek do domu już prowadź.
Tu ma pieniądze.
Rzuć to, rzuć! Zaś zabiłeś Błażeja, Czarek, jak się z tym czujesz?
Dobrze.
O, żyjecie!
Nie wiem, co za pedofil mnie uderzył naszymi 4000.
Mio papę, latę
Ta kara kupuje
Ale nie!
Ej.
kolejną siłę, nieważne ile kosztuje, odbieram ci to z rachunku.
Zniszczyliście kryształek po dziecku?
No bo on jest upośledzony, on mnie zabił nim.
Nie!
No i za karę zaraz was obrzygam.
<laughs>
Chodź tu, Czarek.
Oliga guli!
Idź, jak biegnę ci tak.
No, nawet Błażej idzie wytępić wszystkich.
O, kryształ się kończy.
Błażej idzie wytępić ludzi wszystkich.
Dzieciak miał wsparcie.
Dobra, Błażej, chodź tu.
Nie dało się go zabić.
No, tylko nie żygaj na mnie.
Fuck. Ja odpowiadam tylko za innych.
Dawajcie, jeb ob ziemię nim!
No.
Ob ziemię!
Czekaj, daj złapać go.
Dawaj, pół ob ziemię nim!
On nie dostaje damage.
Ech, nie bije daj.
O,
O,
Dostaję, no
dobra.
dostaję!
dostał! Tylko trzeba mocny zamach.
Trzeba go wystarczająco rozhuśtać.
No.
Tak,
Ja chcę apteczkę.
Ja
<laughs>
To na pewno musimy kupić kryształ.
chcę siłę, a potem apteczkę. Daj mi moją siłę.
Poczekaj. Nie ma. Ja kupuję...
Nie ma siły?
Ile to kosztuje?
Jest range.
Nie...
No to ja biorę ręcza.
Mio papi.
Kupuję sprint.
Ej!
Albo nie, ja biorę HP.
To jest Max.
Ja kupuję kryształ.
Ja biorę HP jakby co.
I apteczkę sobie wezmę.
Ja double jumpa biorę. Ja double jumpa.
HP i ręce.
Każdy ma 20 koła, to wykorzystujcie.
To ja kupuję, to czekaj, co ja kupiłem na razie?
Dobra.
To. Gdzie jest mój upgrade? O, to.
Ej, ja chcę tą apteczkę za 3 koła. No i git.
No ja mam swoje kupiłem.
Ja też.
No jeszcze 6 koła zostało.
No to kupię apteczkę.
Ja kupiłem Rędża,
Nie ma apteczki, nie stać nas.
A czekaj, czekaj, nie.
HP i apteczkę.
Kryształ zmień. Kryształ. Bo ten jest za 10 koła, obok niego jest kryształ za 9.
No i mamy 7. No idealnie, na apteczkę jeszcze.
No.
No, Czarek nie może brać apteczki, bo i tak sam się zabije.
A nie no, ja tylko 10 koła wydałem.
Albo zabije kogoś.
No, Czarek lubi zabijać. Słyszałem, tak.
O mio papie.
A ja tylko 10 koła wydałem.
<laughs>
No i dobrze. Tyle, ile zarobiłeś w tej rundzie. Nawet może i to